Siemano widzowie, dzisiaj mamy nowy sezon, kupujemy sobie karnecik oczywiście. Wiecie chwilę. Dobra, kupujemy widzowie, kupujemy. Uf. Tak. I mamy to. Let's go. Skina dostałem darmowego, no. To było już na tyle, widzowie. To było już na tyle. Zmiany na mapie są takie. Jutro może wam pokażę, albo może i nie, nie wiem, jak to będzie. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem i komentarzyk jakiś miły oczywiście. No i pa pa.